Siemanko wszystkim, z tej strony Mati. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Aleksandrii i o roadmapie, czyli o nowych aktualizacjach, które szykują się na, do końca tego roku. I słuchajcie, jeżeli chodzi o Aleksandrię, przejdźmy sobie pokrótce do jakiegokolwiek tam scenariusza. Zobaczymy sobie. Oj kurde, jeszcze raz muszę wejść. Aleksandria to jest tak naprawdę Kair, tylko na morzu. Tutaj jest wejście Kair, to jest Aleksandria, więc będziemy starali się szybciutko o tym omówić. Powiedzmy, że weźmiemy sobie jakąś, nie wiem, Gold trzy, tam gdzie najczęściej po prostu sobie gram. No i słuchajcie, ogólnie mapa jest bardzo, bardzo duża. Na sam pierwszy rzut oka. Mamy dużo budynków do przejmowania, ale standardowo jak to w Kairze. Jest to mapa podlegająca głównie na update'owaniu wieżyczek, zbieraniu ropy i ulepszaniu. Jest tutaj parę nowych budynków. I to są dwa rodzaje. Jest to budynek taki posterunek ofensywy oceanicznej, który pozwala z, z morza e, przejąć tutaj, e, po prostu zniszczyć wszystkie bazy i jednostki e, na lądzie. Po co to służy? Po to, aby jeżeli ktoś się całkowicie zabuduje na lądzie, to miał taką jakby z tyłu głowy, że ktoś i tak jak przejmie ląd, znaczy morze, to może wejść na ląd. Tak samo z drugiej strony. Jest to samo, jest obrona nabrzeżna, że jeżeli zajęliśmy całkowicie tutaj tereny lądowe, a nasz przeciwnik zabudował wszystko, co jest na morzu, to mamy przez możliwość wykorzystania tej właśnie budowli, tego budynku, aby móc zejść po prostu na morze i mieć szansę walczyć. Uważam, że to są fajne budynki, pozwalają, nawet jak zaśpimy przez pierwsze tam parę dni przy budowaniu, to potem mamy możliwość albo wejścia na ląd, albo zejścia na morze, więc uważam, że to są fajne budynki. Pozostałe budynki to jest to, co już po prostu tak naprawdę mieliśmy, czyli standardowo y, jakieś tam, wiecie, pasy startowe, forty, blackhouse'y, to już wszystko tak naprawdę znamy i przerabialiśmy to w Kairze. Czyli zbieramy sobie ropę pustynną. Jak sami możecie zauważyć, miejsce startowe, ponieważ tutaj gramy na, mamy od razu przyparowane jednego sojusznika, z którym będziemy grać do końca tak naprawdę gry. Jeden z tych teamów jest, zaczyna na morzu, bo to ma swoją bazę, a drugi zaczyna na lądzie. I tak jest wszędzie. Przejdźmy sobie, omówmy sobie po prostu tę dolną część, bo ona jest kontrol C, kontrol V, wszystkie pozostałe części, czyli standardowo my zaczynamy sobie na morzu, niech tak będzie. Mamy swój pierwszy fort morski i fort lądowy standardowo. Przechodzimy sobie tutaj, już jesteśmy na terenie naszego przeciwnika, czyli ten sojusz tutaj sobie bezpośrednio idzie po te tutaj zdobycze. Ewentualnie lądem tutaj wchodzimy sobie do fortu i do, do fortu morskiego i lądowego. Jak tutaj widzimy, są jakieś tutaj budowy, walki są bezpośrednio. Tutaj widzimy, że ten sojusz jest całkowicie tak naprawdę zamknięty i za chwilę będzie odcięty.
W strefie drugiej jest o tyle fajnie, bo tu mamy tak naprawdę cztery strefy. Strefa pierwsza, druga, trzecia i czwarta. Przeważnie są trzy strefy, a tu mamy aż cztery strefy. Do strefy drugiej to różni się to, to tym, że przedtem było coś takiego, że, yy, czyli sobie to nadal tak jest chyba, bo strefa druga jest tylko i wyłącznie dla nas. E, tutaj możemy zaobserwować, że możemy tylko my jako sojusznicy sobie tutaj wejść. Niby tutaj, widzicie, e, myślałem, że to będzie połączenie i będziemy mogli walczyć, ale tutaj są specjalnie zrobione właśnie skały, żebyśmy nasi przeciwnicy nie mogli do nas dojść, żebyśmy mieli odrobinę wytchnienia. Więc strefa druga jest tylko i wyłącznie dla nas, czyli dla naszych tutaj, jeżeli oczywiście uda nam się utrzymać te forty w ryzach. Nie wiem, czy będzie, bo to jest raczej safe zone tak naprawdę, więc na spokojnie przejdziemy sobie do strefy drugiej. A to jest dlatego, aby nie mieć takiej sytuacji, że nas całkowicie przeciwnik odetnie i nie będziemy mogli wejść do strefy trzeciej. Strefa trzecia, jak sami możecie tutaj zauważyć, tutaj są już bardzo fajne walki, bo tutaj się już łączą wszystkie strefy i tutaj mogą walczyć wszystkie osiem sojuszy na siebie naraz, tak? W sensie tam cztery na cztery przeważnie jest, albo sześć na dwa. Raczej innych scenariuszy nie przewiduję. No i standardowo walka o środek. Tutaj standardowo mamy te same budynki, które mamy w pozostałych strefach, jeżeli chodzi o przejęcia. No i walka o latarnię morską na Faros, czyli główny budynek, nasze centrum, które będzie się odbywało tylko i wyłącznie na morzu, więc niestety sojusze, które nie dysponują lub nie inwestowały w ogóle w oficerów morskich, tutaj całkowicie zostaną jakby odcięci od głównych nagród, jeżeli chodzi o przejmowanie tych budynków na morzu. Tutaj są standardowo centra lądowe, ale też są bodajże centra, powinny być centra morskie, latarnie i tak dalej i tak dalej, więc no powiem Wam szczerze, fajna mapa, duża. Wydawałoby się, że mogłoby spokojnie zrobić na przykład sześć na sześć, co by też urozmaiciło tą rozgrywkę. Byłoby jeszcze więcej walk niż standardowo cztery na cztery. Może kiedyś doczekamy się? No, zobaczymy. Ogólnie mapa mi na, na pierwszy rzut oka mi się podoba. Przez to tutaj jest tyle tych terenów górzystych, to uważam, że na tej mapie tak standardowo jak na Kairze dość dużo będzie odgrywało rolę jednostki, jakie są helikoptery, ponieważ one mogą przez to przelatywać i będzie można robić jakieś kontrataki z tyłu. Tutaj light tankiem nie przejedziemy. Bombowce jak najbardziej będą tutaj też fajnie odgrywały znaczenie, ponieważ jeżeli mamy team, który skupia się na kilku bombowcach niebieskich, będziemy mogli i tak targetować przeciwnika. Zobaczymy, czy w końcu będzie możliwość niszczenia baz morskich za pomocą bombowców. Wydaje mi się, że docelowo za niedługo powinno to wejść taka zmianka. Zobaczymy, co z tego będzie, ponieważ już te jednostki okręty są coraz mocniejsze. Za niedługo będą już jednostki dziewięć zero, więc wydaje mi się, że to będzie powoli czas, w których będziemy mogli po prostu już jakby wyrównać szanse Zobaczymy, jak to będzie, nie? Słuchajcie, dobra, no i tutaj jak standardowo, no tutaj pierwszy pewnie dzień to jest symulator rozbudowy, tak było w Kairze, bo forty były, dopiero otwierały się po pierwszym dniu, więc nie mogliśmy walczyć. Nie wiem do końca, jak tutaj jest, może jeżeli ktoś teraz gra bezpośrednio w Aleksandrię, może się wypowiedzieć, czy walki są już od pierwszego dnia, czy musimy standardowo ten jeden dzień poczekać, aby się po prostu dobudować, dopiero później ruszamy na walkę. I to by było tyle, jeżeli chodzi o tą Aleksandrię. Nic specjalnego nie ma poza tymi nowymi białymi budynkami. Wszystko już znamy. Niestety, tak jak to proroko, pro, mówiłem to wcześniej, mini prorok ze mnie, że już nie będzie map typowo lądowych. Są teraz tylko i wyłącznie hybrydowe mapy, typowo nastawione na walki morskie, ponieważ jeżeli raz zainwestujemy w te jednostki, to Lilith nie pozwoli nam, żebyśmy ich nie mogli w nich grać. Tak samo jakbyśmy zainwestowali w lotnictwo i na tu niektórych mapach po prostu nie byłoby możliwości grania tym lotnictwem. Pewnie większość graczy by się zdenerwowała, dlatego już tak jak myślałem, jak już wprowadzili, no to już będą to ciągnąć do końca. Przejdźmy sobie teraz pokrótce, omówimy sobie nowe update'y, jakie jest na roadmap. Poczekajcie, tylko wejdę sobie na moje tutaj forum, wejdę sobie, przeniosę sobie tutaj tą mapkę. O, słuchajcie, to jest nasza roadmap, czyli taka mapa, to co się będzie działo do końca tego roku. Przeanalizujemy sobie pokrótce, bo nie mam zamiaru jakoś też szybko się tutaj długo rozgadywać na ten temat, bo czasami są różne zmienne, które się zdarzają i nie ma sensu jakby tutaj jakoś wnikać. Słuchajcie, standardowo Teatr Aleksandria, no to, to właśnie z tym startujemy. Kolejne wydarzenie to będą nowe P V P. Zobaczymy, jak to wygląda. Moim zdaniem fajna alternatywa, ponieważ arena jest totalnie useless. Tam nie jesteś w stanie walczyć, tylko liczyć na to, że artyleria z plus jeden zasięgiem nie podjedzie do, do przeciwniczej artylerii, tylko kto tam po prostu, tam za bardzo takie szachy to są niż taka gra na żywo. Fajnie byłoby, jeżeli można byłoby walczyć tylko baza na bazę w realnym czasie, taką, wiecie, ligę sobie zrobić jeden na jeden i przechodzimy, wiecie, z czasem coraz wyżej, coraz wyżej, są ligi porobione w zależności od mocy, wtedy możemy po prostu grać przeciwko na żywo, zdobyć jakieś nagrody. Wydaje mi się, że to byłby fajny pomysł, zobaczymy, jak oni to po prostu ugryzą. Tutaj mamy Champ Event, czyli pewnie znów pay to win. Tutaj co mamy kolejne? Mm-hmm. E, morskie. E, o, widzicie, tutaj właśnie mówiliśmy o tym, żeby okręty i Force Battle. Czyli ta chyba będzie można już robić e, pod koniec, czekaj, lipca, tak? Pod koniec lipca już mogą jednostki morskie będą mogły chyba już walczyć z tym powietrznymi. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało. Ciekawe, czy tylko jednostki, czy baz tak samo, nie?
Okej. No dobra, zobaczymy, spokojnie. E, Base Skin Modification, no to chodzi o te właśnie pay to winy, te, te skiny, które możemy tylko i wyłącznie zdobywać, grając na legendarnym polu bitwy, więc ja niestety musiałem z tego odpaść. Tutaj standardowo, słuchajcie, Islandia i Hawaje, czyli nasza Moskwa, plus nowa mapa, zobaczymy, to jest, to jest zamiennik po prostu Moskwy, tak na dobrą sprawę. A tutaj będzie Mm, unikalne y, te po prostu strefy. Mm-hmm. With a brand new map and fresh face rules. Ok, zobaczymy, może to będzie coś fajnego. Zapowiadają, że to będą jakieś unikalne mechaniki, są wulkany, nie wiem. Może tam będzie jakaś pogoda jeszcze bardziej na to wpływała, że będą jakieś warunki atmosferyczne, które na przykład, nie wiem, będzie płynąć sobie lawa przez jakiś okres i nie będziemy mogli częścią drogi przejeżdżać. Nie wiem, fajnie, może takie coś po prostu będzie wymyślone. No zobaczymy, nie? Tutaj mamy Officer Swap. To jest mega fajna rzecz. O co w tym chodzi, że czekajcie, o, no standardowo, że starzy oficerowie nie są, nie są w mecie, więc będziemy chcieli możliwość swapowania, czyli wymieniania. I będziemy to mogli zrobić uh, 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 dwóch oficerów, e, specific number of swap items. Nie wiem, co są te swap itemy, czy to będzie darmowe, tak samo jak to jest, wiecie, jak wchodzimy na miasto poziomu czwartego, to mamy możliwość e, sobie zrobienia dwóch jednostek za te takie nasze komponenty, tak, z tych e, dodatkowe jednostki możemy sobie za to zrobić z prototypów. Ciekawe, czy to będzie na takiej samej zasadzie, e, jeżeli mamy dwa, to nie wiem, czy to będzie raz na pół roku, taka możliwość to jest fajne, jeżeli będziemy mogli sobie wycofać starego oficera i zresetować mu siedemset dwadzieścia po pierwsze dostajemy i możemy sobie coś innego zrobić. Po pierwsze, będziemy mogli co jakiś czas po prostu zmieniać scenariusze, może, nie wiem, przez pierwsze pół roku gram sobie na artylerię, znudzi mi się, ok, mam możliwość dwóch oficerów przeswapowania, przez zamiany, no to sobie zagram na przykład na, sobie sobie light tanka zamiast jednej artylerii i tak będę sobie urozmaicał. Bardzo fajny pomysł, standardowo nie będzie można zrobić tych launch officers, to są ci mm, epiccy oficerowie z, z saloniku, a ci crossover events can be swapped for now. Nie wiem, czy to są ten crossover, to są ci oficerowie, którzy występowali, można było tylko ich dostać w jakichś tam eventach, takich specjalnych, tam bodajże wiem, że to są takich dwóch tylko oficerów. Czy to są jakieś inni oficerowie, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, jak to się po prostu teraz tłumaczy. Mm, Christmas event standardowo, czyli pay to win, wydawanie kasy na jakieś inne rzeczy. O, Matchmaking Protection. Słuchajcie, to jest, to powinno w ogóle gdzieś tu w połowie roku wprowadzić, a te dodatkowe mapy na koniec roku, e, bo to jest o wiele ważniejsze. Mm, czyli będziemy mogli sobie mieć preferencje, preferencje możemy sobie wybierać e, tier mm, e, Battlefield, czyli tego <clears throat> miasta, którego chcemy grać. Czyli nie wiem, chcemy grać na poziomie Gold jeden, no to wejdź, będziemy grać na Gold, Gold jeden, tak? Mhm. Aha, że jeżeli ten...
Event. No, zobaczymy, gdzie jeszcze więcej nagród. No zobaczymy, ale kurde, ciekawe to jest. Moim zdaniem dużo by to zmieniło, tylko fajnie byłoby, jeżeli by były zaznaczone jakieś widełki, że słuchajcie, że nie wiem, że od siedmiu do dwunastu miliardów jest gold trzy i nic więcej. Kurde, Loxon, jak zwykle musisz czekać, jak nagrywam, nie? Słuchajcie, to wydaje mi się, że będzie... Poczekajcie chwilę, że będzie i sąsiad kosił trawę i Loki będzie szczekał i nic z tego nie będzie. Więc szybciutko, to jest bardzo fajna rzecz. Dwie nowe mapy ok. Swap oficerów moim zdaniem najlepsza rzecz z tego wszystkiego. I, i, i to by było na tyle. Zobaczymy, czy już będą mogły jednostki e, po prostu powietrzne rywalizować z... O, słyszycie? Czekajcie, spróbuję zamknąć okno. Dobra. Mam nadzieję, że to pomoże nam troszeczkę jeszcze, bo sąsiad zaczął sobie kosić. No, powiem wam szczerze, że not bad. O, i oczywiście standardowo tutaj nie ma podanej żadnych nowych oficerów, ale ja gwarantuję wam, że do grudnia wyjdzie trzech nowych płatnych oficerów i przynajmniej z trzech, czterech darmowych oficerów. Zobaczymy, jak to się nam wszystko ładnie rozwinie. Ogólnie rzecz biorąc, to będzie pokrótce. Mam bardzo fajne filmiki, jeżeli chcecie, będą one dodane najprawdopodobniej jutro z walk o osady, ponieważ naprawdę były mega fajne walki. Dużo się działo, przeciwnicy nie odpuszczali i do samego końca walczyli, dlatego mamy dość dużo fajnych filmików nagranych. Mamy i walki lądowe, i walki powietrzne. Morskich walk jest jak na lekarstwo, ponieważ przeciwnicy całkowicie odpuścili. No, ale to tyle z mojej strony. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!